Dzisiaj porozmawiamy sobie o randkowaniu osób niepełnosprawnych. Poznacie parę anegdot. Podam Wam w opisie parę ciekawych materiałów odnośnie randek dla niepełnosprawnych. To wszystko po tradycyjnej czołówce. Słuchajcie, na pewno to, co teraz powiem, nie będzie jakimś odkryciem Ameryki, ale randkowanie w dzisiejszych czasach przypomina trochę pole minowe. Jest dużym wyzwaniem i niezależnie od tego, czy jesteśmy osobami pełnosprawnymi czy niepełnosprawnymi, to zawsze w tym względzie towarzyszy nam wielka niepewność. Różnica w randkowaniu osób niepełnosprawnych między osobami pełnosprawnymi jest, wydaje mi się, taka, że bywamy w sprawach takich relacji romantycznych bardziej może wrażliwi, czasem tam, tam przewrażliwieni wręcz, i właśnie dlatego łatwo nas jako osoby niepełnosprawne zranić, albo przynajmniej trochę łatwiej. Ja sama od wielu lat próbuję swoich sił na polu randkowania. Wychodzi mi to różnie, ale nie ustaję w wysiłkach. A między innymi próbowałam chodzić na speed dating, na różnego rodzaju też imprezy przeznaczone dla singli. W tym miejscu chciałabym Wam opowiedzieć króciutko, tych anegdot będzie parę, ale chciałabym Wam opowiedzieć o takiej sytuacji, kiedy byłam na imprezie dla singli i moje dwie przypadkowo tam poznane koleżanki, które również chciały poznać partnera, w trakcie rozmowy powiedziały, że mają jakieś tajemne moce i mogą mnie uzdrowić z mojej niepełnosprawności. I bardzo szybko to się potoczyło. Jeśli chodzi o takie klimaty, ja jestem, no, no, jeżeli chodzi o takie klimaty, nie jestem zbyt chętna na takie czary mary, ale szybko zabrały się dziewczyny do pracy. Tam jedna położyła mi rękę na jednej nodze, druga położyła mi rękę na drugiej nodze i zaczęły szeptać jakieś magiczne zaklęcia. Na pewno miały bardzo dobre intencje, no ale summa summarum nie było takiego działania, jakie one mi wręcz z pewnością siebie godną jakiegoś maga starodawnego obiecywały.
Także <clears throat> jeśli chodzi o kwestię filmików, które jakby tam uzupełnią to, co mówię, szczególnie chciałabym Wam polecić filmik w YouTubie o, o osobach, które są tam niepełnosprawne i mieszkają w Wielkiej Brytanii. I w bardzo ciekawy sposób jest ukazany ich los, ich droga do poznania kogoś nowego. Jest to szczególnie taki wartościowy materiał dla ludzi, którym zdarza się wątpić, czy osoby pełnosprawne i niepełnosprawne mają podobne pragnienia życiowe, podobne aspiracje. Wydaje mi się, że odcinek, który zamieszczę pod spodem, pod tym filmikiem, może Wam dużo wątpliwości ewentualnych rozwiać. W temacie filmików internetowych jakiś czas temu obejrzałam film o niepełnosprawnych w Indiach, z racji tego, że jak być może mieliście okazję posłuchać w tym moim wstępnym filmiku, to ja od wielu, wielu lat interesuję się Indiami. Mam doktorat też z kultury indyjskiej, więc z prawdziwą ciekawością obejrzałam ten materiał. Jest on o osobach właśnie tam niepełnosprawnych w Indiach, które stawiają pierwsze nieśmiałe kroki na drodze do poznania miłości. Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy mniej więcej tam orientujecie się w temacie miłości i małżeństw w Indiach, ale no, powiem krótko, jeżeli osoby pełnosprawne mają problem w znalezieniu kogoś, to osoby niepełnosprawne w Indiach no, mają wielką, wielką, wielką trudność, trzy razy większą od osób, które są zdrowe, dlatego że w Indiach bardzo są rygorystyczne kryteria w aspekcie właśnie wyglądu. Bardzo dużą wagę się kładzie na to, żeby ktoś miał jasną cerę na przykład, to jest bardzo istotne. Bardzo dużą wagę w kontekście szukania mężczyzny kładzie się na to, żeby ktoś miał stałą pracę, pracę najchętniej o takim profilu ścisłym. A jeśli chodzi o kwestię mam potencjalnych panien młodych, zwraca się bardzo dużo też uwagi i przykłada się duże znaczenie do tego, żeby pannę młodą stać było na stać było na posag, który wniesie do domu pana młodego. Więc no, tych kryteriów jest bardzo dużo, żeby je odhaczyć i wiele też pełnosprawnych Hindusów, którzy na przykład pochodzą z jakichś niższych kast, czasem są tacy nieszczęśnicy, którzy są tam dalitami, czyli to są osoby spoza systemu kastowego. Wiele, wiele lat nie mogą takie osoby znaleźć partnera życiowego, męża bądź żony, a co dopiero osoby niepełnosprawne, w, no, w przypadku których ten defekt jest bardziej lub mniej, ale generalnie jest widoczny. E, więc e, osoby niepełnosprawne w Indiach borykają się z różnymi perypetiami, ale e, co tutaj możecie też zobaczyć w dokumencie, który zamieszczę pod tym filmem, są już bardzo pozytywne zmiany, dlatego że są firmy, które zajmują się zapoznawaniem nam niepełnosprawnych z potencjalnymi towarzyszami życia. I, no i całe szczęście stopniowo, stopniowo sprawa e, przybiera bardziej jasne kolory. W tym miejscu przypomniałam sobie, e, jak myślałam nad tym, co wam powiedzieć, przypomniałam sobie o moim takim koledze, nazywał się tam, nazywa, nazywał się Surjit. Sorry za zająknięcia, to taki mój znak firmowy się trochę robi. <laughs> Także właśnie ten mój kolega był chłopakiem bardzo wykształconym, bardzo ambitnym, bardzo przystojnym był Surjit chłopakiem, ale no, był osobą niepełnosprawną. I ta niepełnosprawność, a w ogóle jeżeli chodzi o sytuację poznania się moją z nim, to poznaliśmy się na takim czacie jakimś polsko-indyjskim, czy tam indyjsko-międzynarodowym. To było wiele lat temu. W każdym razie Surjit mi opowiadał i szczerze bardzo mówił mi o swoich problemach. Ja zresztą też podzieliłam się różnymi zwierzeniami z nim. W każdym razie Surjit fajnie zarabiał, był chłopakiem przystojnym, zaradnym, mieszkał samodzielnie, tylko właśnie był niepełnosprawny. Nie wiem dokładnie, jaka to była dolegliwość, ale no, wiem, że no, wzrostu był trochę niższego i poruszał się o kulach. I niestety sprawiło to, że ta jego kondycja fizyczna sprawiła, że musiał się pożegnać z perspektywą poznania jakiejś dziewczyny, bo nie przystawał do schematu takiego mężczyzny, właśnie indyjskiego Hindusa, który byłby w stanie w pełni kobiecie zapewnić byt.
Jest to bardzo smutne, ponieważ ta sytuacja utrzymuje się do, do teraz, z tego co mi wiadomo, nic się nie zmieniło. Także zerknę sobie na moje pomoce naukowe, wybaczcie, bo przygotowuję się do Was yy, tak solidnie. <laughs> Także no i tutaj dochodzimy do bardzo istotnego segmentu tego, o czym chciałabym powiedzieć, czyli o e, radach dla osób niepełnosprawnych. I to są porady niezależnie od tego, czy randkujecie na portalach randkowych, czy chodzicie na szybkie randki, czy na jakieś imprezy dla singli. To słuchajcie, musicie być autentyczni. Autentyczni, czyli po prostu w sposób tam otwarty mówić o tym, że jesteście niepełnosprawni. Jeśli chodzi o portale randkowe, to warto zamieścić informacje o waszej niepełnosprawności w opisie profilowym. To niekoniecznie musi być super staranny opis, bardzo dokładny, że jestem taki, przykładowo ja zawsze piszę, że jestem osobą niepełnosprawną, wiadomo, poruszam się o kuli i mój sposób chodzenia różni się od zwyczajnego. I to uważam, że to jest akurat taki podstawowy pakiet, który mój potencjalny kolega, który może kiedyś się stanie bliższym kolegą, któryś z użytkowników na, na portalu może przeczytać. No nie piszę o tym, że mam porażenie mózgowe, ponieważ ta informacja może na pierwszy ogień kogoś odstraszyć, a nie na tym mi zależy. Oczywiście w miarę tam zaawansowania znajomości to mówię mu bardziej dokładnie, jak to wygląda. Także proponuję Wam też, żeby mniej więcej opisać, tam nakreślić Waszą sytuację. I jeszcze jedno z moich doświadczeń i z moich błędów niejako wynika to, że kiedyś na przykład uważałam, że wystarczy tylko wspomnieć o naszej sytuacji, o mojej sytuacji właśnie tam, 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 tam właśnie, właśnie w opisie profilu. <laughs> Sorki, sorki. Ale, ale okazuje się, doszłam do wniosku, że trzeba również wspominać o tym, Podczas korespondencji parę razy miałam tak, że po prostu uważałam, że kolega, z którym mam się spotkać w realu, przeczytał informację o mojej niepełnosprawności, a okazało się, że nie. Na przykład raz miałam do czynienia z czymś takim, że spotkaliśmy się na takim miejscu zbiórki. On przyszedł trochę wcześniej, więc widział, jak się do niego zbliżam na takim placu grunwaldzkim szczecińskim i z jego ust wyrwało się zdegustowane ojej. No faktycznie mógł mieć trochę więcej taktu, no ale w każdym razie po prostu ja byłam troszeczkę współwinna, ponieważ też powinnam napisać o mojej sytuacji. No i spotkanie przebiegło w takich nastrojach kiepskich. Sytuacja była mocno niekomfortowa i rozstaliśmy się oczywiście bez perspektyw na kolejne spotkanie. Raz miałam też taką sytuację, że widziałam się, że przyszłam na spotkanie, to był Starbucks na, na bramie portowej, trochę szczecińskich klimatów. Pozdrawiam przy tym Szczecinian, wszystkich, którzy mnie oglądają. Spotkaliśmy się w Starbucksie na bramie portowej. Czekam, czekam, czekam na kolegę, kolega się spóźnia, przy czym e, przychodzi po piętnastu minutach i kiedy tylko usiadł, wyznał, wiesz, ja przyszedłem punktualnie, ale widziałem, e, jak chodzisz i po prostu e, miałem troszkę dylemat, czy wejść do <laughs> Starbucksa, czy nie wejść. I znowu tutaj wynikało to z tego, że umieściłam informację tylko w moim profilu, zamiast umieścić tą informację podczas rozmowy, jakoś wpleść w wątek jakiś tam jeden z tematów, który wspólnie z nim poruszałam. Także od tego czasu zawsze zamieszczam informacje i w profilu, i w wiadomości prywatnej. I <clears throat> słuchajcie, no jeśli chodzi o tego typu reakcje, to możecie słuchać z jakimś oburzeniem, czy na przykład sobie myśleć, a kurczę, trafiłaś na takie pustaki. Tylko że wiecie, no to tak jest, że każdy ma jakieś preferencje, prawda? Są osoby, którym, są osoby, dla których bardzo istotne jest to, jak to wygląda, właśnie jakie kto ma wykształcenie, czy coś, co akurat tak nie do końca rozumiem, jakie kto ma buty, <laughs> czy, czy właśnie paznokcie, no to są takie rzeczy, no ale to jest po prostu kwestia subiektywna, także każdy ma jakieś preferencje, no i, no i nie jest tak, że po prostu cały świat Was polubi.
I komuś może nie pasować to, że jesteście niepełnosprawni, tak jak i wy na pewno macie jakieś swoje mm, spostrzeżenia, yy, swoje jakieś wymagania i zależałoby wam, żeby ktoś yy, tym wymaganiom sprostał. Także nie ma, nie ma co winić yy, niektóre osoby, że po prostu sobie inaczej wyobrażają potencjalnego partnera, ale jak powiecie czy napiszecie wcześniej, jak z wami jest, to po prostu będziecie mieć większy komfort, że jesteście po tej samej stronie barykady. On wie, co z wami jest nie tak i wy wiecie, że on wie. Także to na pewno może trochę ciśnienie, ciśnienie zmniejszyć. No już nawet mi się nie chce wspominać o sytuacjach, kiedy ktoś w ogóle nie mówi o tym, że jest niepełnosprawny. Miałam przy tym takiego kolegę, który był niepełnosprawny, miał akurat porażenie mózgowe, tak jak ja. No i ten kolega miał taką strategię nieudaną, że nigdy nie mówił, poznając się z kimś akurat znowu na portalu randkowym, bo większość tych sytuacji niepełnosprawnego randkowania sprowadza się do portali randkowych. To właśnie on, kolega nie mówił o tym, że jest niepełnosprawny. Przychodził na spotkanie, było wielkie surprise, surprise. No i co? I było to, była to taka niespodzianka negatywna, że koleżanki czuły się oszukane i to nie chodziło o to, że miały jakieś uprzedzenia względem osób niepełnosprawnych, że były złymi ludźmi, tylko po prostu niezależnie od tego, czy ktoś to akceptuje, czy nie akceptuje, no nikt nie lubi być zapędzony w kozi róg i nikt nie lubi być postawiony w takiej sytuacji. To pomyślcie sobie, jakbyście wy się czuli, kiedy ktoś po prostu by zataił jakąś istotną informację, prawda? Jeżeli chodzi na przykład o poglądy, czy dajmy na to stan cywilny, mówiłby, że jest kawalerem, a tutaj się okazuje, że co jakiś czas musi opuścić kawiarnię, żeby zatelefonować w sprawach służbowych, a później się okazało, że telefonował do żony, żeby jej naściemniać. Ja akurat mówię to na podstawie, na podstawie mojego własnego e, doświadczenia, bardzo szerokiego. E, także słuchajcie, e, przy tym pomyślcie sobie, że niepełnosprawność jest jakby takim filtrem na e, ludzi. W takim sensie, czy są ludźmi wartościowymi, czy są ludźmi nie do końca e, takimi, jakimi chcielibyście, aby wasz partner był. To jest taki e, filtr, właśnie niepełnosprawność, na to, czy ktoś patrzy głębiej, w związku, czy ktoś po prostu się zatrzymuje na tylko tych walorach fizycznych, chociaż w Waszym przypadku może tak również być i wierzę w to, że po prostu macie tą niepełnosprawność i macie też atrakcyjny wygląd. Jedno nie wyklucza drugiego, ale mimo wszystko defekt jakiś fizyczny e, e, może odstraszyć osobę, która po prostu patrzy tylko na to, co na zewnątrz, a przyciągnąć osobę, dla której jest ważny wasz charakter, wasze wartości, wasza osobowość, wasze zainteresowania i takie relacje mogą naprawdę być dużo bardziej wartościowe. Liczy się przede wszystkim w randkowaniu pozytywne nastawienie, odwaga i jeżeli będziecie mieć takie uzbrojenie, to naprawdę wróżę Wam na ścieżce randkowania wielu sukcesów. Moją dzisiejszą przemowę chciałabym zakończyć piosenką. <laughs> Będzie kącik muzyczny Elvisa Presleya. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Elvis Presley <laughs> w latach, w latach sześćdziesiątych namiętnie korzystał z portali randkowych, w szczególności z Tindera, czego dowodem jest poniższa piosenka. <clears throat> Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfilled. For my darling, I love you, and I always will. I takiej właśnie miłości rodem z piosenek wielkiego króla Elvisa Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko, jak zwykle musicie pamiętać, że jesteście niezależnie od wszystkiego fajnymi, wartościowymi ludźmi, za których trzymam kciuki. Czy jesteście pełnosprawni, czy nie. Trzymajcie się i do następnego. Pozdrawiam serdecznie, Marta Wiktoria Kaszubowska.